Cześć, tu MiedzianyFsor. Witam Was w filmie, gdzie przyjrzymy się przekształceniom wykresów funkcji kwadratowej, które potrzebujecie do matury. Jednocześnie zawczasu chciałbym Cię poprosić o subskrypcję kanału, naciśnięcie łapki w górę, napisanie miłego komentarza. No to cóż, zaczynamy! Tak na szybciutko. Od roku dwa tysiące dwudziestego piątego potrzebujecie cztery przekształcenia wykresu funkcji. Potrzebujecie wiedzieć o tym, że jeżeli mamy wykres funkcji y równa się f od x i uwaga, i będziemy chcieli zrobić przekształcenie y równa się f od x dodać i na przykład dwa, to to robi dwie jednostki do góry. Następnie jakbyśmy mieli y równa się f od x odjąć dwa, to takie przekształcenie przesuwa o dwie jednostki w dół. No i jeszcze tam zostaje y równa się f od x dodać dwa i y równa się f od x odjąć dwa. Co robi takie przekształcenie? Takie przekształcenie przesuwa o dwie jednostki w lewo, a takie przekształcenie o dwie jednostki w prawo. No i tyle potrzebujecie do matury. No i teraz poćwiczmy sobie w takim układzie. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj wykres funkcji y równa się f od x i naszym zadaniem jest naszkicować wykres funkcji y równa się g od x równa się f od x dodać jeden. Czyli to przekształcenie przesuwa nam o jedną jednostkę do góry. Czyli patrzymy sobie, ten punkcior ląduje nam w tym miejscu, ten punkcior ląduje nam w tym miejscu, ten tutaj, ten tutaj. Naszkicujmy ten fragment wykresu, czyli że tu mamy cyk, o, kropa zamalowana. Później idzie nam tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj mamy o jedną w górę, czyli o. I powstał nam wykres funkcji y równa się f od x dodać jeden. A teraz jakbyśmy sobie chcieli naszkicować wykres funkcji y równa się h od x równa się f od x odjąć jeden. Co by, jakby to wyglądało? No, przesuwalibyśmy o ten zielony wykres tutaj, czyli wykres funkcji y równa się f od x o jedną jednostkę w dół. No to szkicujemy sobie. To ląduje nam tutaj, to ląduje nam tutaj. Możemy sobie już naszkicować. To ląduje nam tutaj, czyli mamy cyk. Tutaj mamy o jeden w dół, czyli tutaj łączymy i o jeden w dół, czyli tutaj. Czyli ten wykres tutaj to jest wykres funkcji y równa się f od x odjąć jeden.
A teraz naszym zadaniem będzie naszkicować sobie wykres funkcji y równa się h od x równa się f od x dodać jeden oraz wykres funkcji y równa się g od x równa się f od x odjąć jeden. I zapamiętajcie, że to przekształcenie przesuwa o jedną jednostkę w lewo, a to przekształcenie przesuwa o jedną jednostkę w prawo. Czyli najpierw sobie naszkicujemy tutaj. Skoro to przesuwa o jedną jednostkę w lewo, czyli to ląduje nam tutaj, ten punkt ląduje nam w tym miejscu, ten punkt ląduje nam w tym miejscu, ten punkt ląduje nam w tym miejscu i ten punkt ląduje nam w tym miejscu. Czyli wykres funkcji będzie wyglądał w ten oto sposób. O, ten czerwony wykres tutaj, co naszkicowałem, jest to wykres funkcji y równa się f od x dodać jeden. A teraz chcemy sobie naszkicować wykres funkcji y równa się g od x równa się f od x odjąć jeden. To przekształcenie przesuwa o jedną jednostkę w prawo. Czyli to by nam wylądowało w tym miejscu. Tutaj mamy punkcior. To byłoby tutaj. O, już sobie naszkicujemy ten fragmencik. Teraz tu mamy o jedną jednostkę w prawo, czyli tutaj. Cyk. I jedna jednostka w prawo, czyli tutaj. Czyli ten zielony wykres to jest wykres funkcji y równa się f od x odjąć jeden. Zapamiętać, bo to jest bardzo ważne, żeby się nie pomylić na maturze. No i zadania z tym mogą być związane, że może być podany, prawda, oryginalny wykres funkcji, podane jakieś przekształcenie i będą pytania na przykład o własności funkcji. Albo po prostu o wskazanie odpowiedniego wykresu. No i mamy tutaj teraz takie zadanie, że podany jest wykres funkcji f od x i mamy wskazać, gdzie jest naszkicowany wykres funkcji y równa się f od x odjąć dwa. No i oczywiście wiemy, że to przekształcenie przesuwa nam o dwie jednostki w dół, czyli prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C. A w tym zadaniu mamy podany wykres funkcji y równa się f od x i mamy podać dziedzinę funkcji y równa się f od x odjąć dwa. No to zauważamy, że dziedziną funkcji tej początkowej byłby tutaj dziedziną funkcji, nazwijmy sobie tutaj, o, jest zbiór od minus dwa do czterech i wiemy o tym, że to przekształcenie przesuwa nam o dwie jednostki w prawo, czyli w naszym przypadku dziedzina również jest przesunięta o dwie jednostki w prawo, czyli dziedziną byłby u nas zbiór od zera do sześciu, bo jest przesunięte o dwie jednostki w prawo.
Mamy tutaj narysowane dwie funkcje, no i mamy pytanie, że rysunek dwa, jaki przedstawia wykres funkcji. Na rysunku jeden mamy przedstawioną funkcję f od x, a na rysunku drugim mamy funkcję już przekształconą. No to widzimy ewidentnie, że nasza funkcja jest przesunięta o dwie jednostki w prawo. To skoro jest przesunięta o dwie jednostki w prawo, to nasz wykres funkcji jest f od x minus dwa, ponieważ jest przesunięte o dwie jednostki w prawo. No, zwrócić uwagę, żeby się nie pomylić przy tym. No i kolejne bardzo proste zadanko, gdzie są dwa wykresy funkcji i nas pytają, jak przekształcono wykres na drugim rysunku. No ewidentnie widzimy, że każdy z punktów został przesunięty o jedną jednostkę w dół. Czyli naszą prawidłową odpowiedzią byłoby, że g od x równa się f od x minus jeden. I to byłaby nasza prawidłowa odpowiedź. I teraz mieliśmy takie fajne zadanie, że był podany wykres funkcji f od x oraz mieliśmy naszkicować wykres g od x równa się f od x minus dwa. Co robi nam minus dwa? No minus dwa przesuwa nam wykres w dół. No i trzeba było zaznaczyć sobie prawidłowe odpowiedzi. No to spróbujmy na początek sobie przesunąć to o dwa w dół. Przypominam, że takie przekształcenie jest minus dwa, czyli jest w dół. Jakbyśmy mieli na przykład g od x równa się f od x plus dwa, to by nam przesuwało o dwa do góry. No to i to byłby nasz wykres przesunięty o dwie jednostki w dół. I teraz o co nas pytają? No i w podpunktach A, B, C, D mamy różne pytania. W pierwszym podpunkcie mamy, czy f od dwa plus g od dwa równa się minus dwa. Sprawdźmy to. F od dwóch widzimy w tym miejscu, czyli wychodzi nam zero. Dodać, a, e, a g od dwóch ile wychodzi? No minus dwa, czyli dodać minus dwa, czyli równa się minus dwa. No pasowałoby nam, że no jest to prawdziwe. No i to było na tyle, no i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o przekształcenia wykresu funkcji, które potrzebujecie do matury podstawowej z matematyki. Jeżeli materiał się podobał, nie zapomnij zostawić łapkę w górę, napisać mi komentarz, polecić znajomym, no i subskrybować oczywiście kanał. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!